Siemano, witam Was Penchard w kolejnym odcinku i dziś po raz kolejny będzie garść pytań, bo skoro są pytania, to są i jakieś bardzo fajne nagrody. A nie, sorry, to nie ta seria. W każdym razie po raz kolejny będzie konkurs, który tym razem śmiało można podzielić na takie dwie części, bo część pierwsza, ta pozytywna, ta zdecydowanie przyjemniejsza, sponsorem bardzo fajnych nagród jest Xysiek Parzych. Część druga, ta powiedzmy, że negatywna, czyli ta, w której trzeba się będzie co nieco pomęczyć. Autorem serii pytań jestem ja. W każdym razie pytania będą raczej proste, a nagrody będą raczej, zresztą jak zawsze, bardzo fajne. To co, gotowi? A więc zaczynajmy. No dobra, no to jak przyjemniejsza część, to przyjemniejsza, czyli nagrody. Otóż sponsorem nagród jest Xysiek Parzych. I jakie to nagrody? To już mogliście widzieć przy okazji odcinka unboxing paczki od Krzyśka. I tam w tej paczce były fanty różne. Były fanty dla mnie, ale były też fanty, które są przeznaczone na ten oto konkurs. Oczywiście uzgodniłem to z Krzyśkiem, że będę to oddawał na konkurs, ponieważ posiadam już te fanty, także nie były mi potrzebne i wymyśliliśmy sobie, że tak to będzie dobry sposób właśnie, żeby kogoś obdarować. Po prostu zorganizować konkurs. Jeżeli ktoś oglądał tamten odcinek, to już teraz będzie wiedział, że fanty są całkiem fajne. Oczywiście tam były problemy, bo to będą, powiem już od razu, amigowe oryginały. Dwa big boxy do wzięcia i coś jeszcze. Generalnie y, były problem taki, że tam nośniki nie działały i tak dalej, ale sobie z tym poradziłem, o tym będzie za moment. Y, fantów było cztery. Cztery, nagrody będą dwie, czyli po prostu nagroda pierwsza, dwa fanty, nagroda druga, dwa fanty. Tak to podzieliłem, żeby nie oddawać e, czterech rzeczy i tak dalej. I w zestawy te, które porobiłem, wydaje mi się, że są całkiem fajne i każdemu powinny przypaść do gustu, tak mi się wydaje. Dobra, to przejdziemy teraz do omówienia tego, co tu jest do oddania, co tu można sobie wyhaczyć. Do oddania, co ja mam do oddania. W sumie to ja z Krzyśkiem. Do stołu. Uff. A więc mamy zestaw dwóch nagród. Zestaw pierwszy i zestaw drugi. Zestaw drugi na razie na boczek. Pokażę Wam, co jest w zestawie pierwszym do wygrania. A więc mamy grę Powermonger oryginał na Amigę i mamy podkładkę pod myszkę. I zacznę może od podkładki pod myszkę. Podkładka to jest logiem Amiga, bardzo fajna, bardzo fajnej jakości.
Taka dosyć taka gruba, fajna. Ja mam taką samą podkładeczkę, używam już ją spory kawał czasu temu. Dostałem ją od Xyśka, też taka propos. I nic się ze mnie dzieje, bardzo fajnie spełnia swoją rolę. Ej, no fajny gadżecik. Mamy tutaj logo Amigi i tak dalej. Bardzo fajnie to się prezentuje tutaj w zestawie z oryginalną Amigą, z myszką i tak dalej. Bardzo fajna rzecz. A więc mamy podkładkę pod myszkę i mamy grę Powermonger. Powermonger w takim małym boksie. Bullfrog, czyli strategia. Oddaję tą grę, ponieważ ja w strategiach nie gustuję, nie znam się na tym. Ktoś, kto grywa w strategię, będzie zadowolony z tej gry, na pewno. Boksik prezentuje się tak, tutaj w tym miejscu jest tylko troszeczkę przerwana, pewnie była cena. Boks jest otwierany w ten sposób. I teraz tak, w zestawie mamy <laughs> dwie dyskietki. Dwie dyskietki. Ta była oryginała, oryginalna, a ta nie. Dlaczego? Otóż oryginału nie dało się uratować, tego z tego boksa. Nie dało się ratować, ta włóknina tutaj wyszła bokiem. Chciałem to czyścić, ale przy próbie czyszczenia e, okazało się, że to nic nie daje. Ta dyskietka została włożona do napędu mocno brudna, została przeorana i po prostu nie będzie tego tutaj widać. Jest przeorana całk- całkowicie tym brudem i wszystkim głowica to zaorała i tego po prostu już nie dało rady uratować, ale ten nośnik nie działa. Za to ten działa. Kupiłem na Allegro drugą, drugi oryginalny nośnik z gry Powermonger do gry Powermonger za e, całe, <laughs> za całe powiem wam, cztery pięćdziesiąt. cztery pięćdziesiąt i stałem się posiadaczem nośnika, który działa, który jest sprawny, oryginalny również, a więc mamy zestawik, czyli mamy dyskietkę, w sumie dwie, jak ktoś będzie chciał. Oryginalną dyskietkę z oryginalnymi danymi, tak a propos. Mamy instrukcję do gry. E, oczywiście gra jest zabezpieczona, trzeba wpisać, e, będzie pytała w odpowiednim miejscu o zabezpieczenie, wszystko tutaj widać ładnie, to sobie przyszły e, właściciel, posiadacz tej, właściciel tej gry sobie rozkmini sam, jak to działa. Mamy, e, co tu mamy? Amiga Command Summary Card, to jakieś po prostu info dodatkowe do, do, do tej gry. To jakaś taka książeczka. I mamy dalej, mamy oczywiście kartę rejestracyjną, niewypełnioną, też fajna rzecz. I mamy, powiem szczerze, nie zaglądałem tutaj. Aha, czyli po prostu, że wyjdzie, że wyjdzie jakiś, jakaś książka, tak, która pomoże w rozpykaniu tej gry. Taka reklamóweczka. Czyli mamy to, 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 mamy e, oryginalną instrukcję, oryginalną, bo jaką, żeby inaczej, i nośniki dwa, ale tak naprawdę jeden tylko jest potrzebny. I tak prezentuje się zestaw pierwszy, czyli podkładka pod myszkę i gra Powermonger. A w skład drugiego zestawu wchodzi gra Jaguar X J dwieście dwadzieścia i oczywiście plakacik Komoda i Amiga, którego nie będę rozkładał. Komoda i Amiga z magazynu Komoda i Amiga Plus, czyli logo Commodore z napisem tutaj Still Ready. Bardzo fajnie to się prezentuje. Plakacik bardzo fajny. No i mamy do powieszenia na ścianie jak znalazł. Mam swój, czekam na antyramę, żeby nie mogę się zebrać, żeby kupić antyramę, powiesić go na ścianie, żeby ścianę będę miał wypełnioną już do końca.
Także plakacik bardzo fajny. I mamy grę Jaguar. Yy, sam box. Jeżeli chodzi o sam box, no to sam box troszeczkę ma za sobą przejścia. Powycierany jest tutaj gdzieś na rogach. W tym miejscu. No generalnie troszeczkę ten box przeszedł. Tutaj została cena zerwana. Jeżeli chodzi o spód, źle sobie złożyłem oczywiście, no spód też jest wklęśnięty i tak dalej, też jest poprzecierany. Nie jest może, oceniłbym stan tego boksa tak na trzy, trzy na pięć, no ale generalnie nie jest źle. Nie jest nigdzie mocno rozwalony, może tak. Otwieramy sobie boksik i mamy tak, dyskietki, o nich za moment. Mamy e, kartę rejestracyjną, tak jest, kartę rejestracyjną, mamy instrukcję, taką standardową jak u mnie, bo ja mam, ja mam też swoją kopię Jaguara, czyli instrukcja książeczkowa i mamy dyskietki. Jeżeli chodzi o dyskietki, niestety dane na tych dyskietkach były e, po prostu uszkodzone. Nie dało się ich odzyskać. Nastąpiła próba nagrania dyskietki lub sformatowania, e, a nie była ona wyczyszczona i po prostu to się nie udało. Wyczyściłem te dyskietki, sformatowałem je i nagrałem od nowa dane. Na dysk pierwszy, na dysk drugi i teraz to wszystko śmiga jak należy. Dyskietki działają, tak a propos, wszystko się wczytuje. Udało mi się znaleźć taką kopię Jaguara, że nie ma tego crack intra całego i nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, ale gra na początku pyta o wpisanie kodu. Oczywiście tutaj wszystko znajdziemy w instrukcji. Kod. Podaję wszystkie szczegóły, jak znaleźć kod. Jeżeli wpisałem dwa razy pod rząd, wpisałem źle kod, to w pierwszym etapie gra wywaliła mnie do menu. Nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, nie mam pojęcia, testowałem na Amidze sześćset z kartą turbo, tak a propos, nie da się grać, za szybko to działa, ale wywaliła mnie do menu, e, a gdy wpisałem kod poprawnie za trzecim razem, to o co zapytała, no to grałem już normalnie. Zbieg okoliczności? Może, nie wiem. W każdym razie, e, dyskietki działają, dane działają, no niestety są z A D F-ów, ale są w najlepszej kopii, ba-, najbardziej zbliżonej do oryginału. Tak mi się wydaje i wszystko jest sprawne. Także zestaw drugi to jest Jaguar X L dwieście dwadzieścia i plakacik. Takie oto rzeczy będą do wygrania w tym konkursie. No to przechodzimy do tej części mniej przyjemnej, którą już, której autorem byłem już ja, <laughs> czyli do pytań. Pytania będą trzy. Pytania będą miały związek z kanałem moim, później z moim i z kanałem Xyśka, a na sam koniec z kanałem Xyśka. Tak sobie to ustaliłem, tak sobie to wymyśliłem, podzieliłem się z tym, tą informacją z Xyśkiem i tak, tak właśnie to robimy. Trzy pytania mające związek z naszymi kanałami. Dobra, to pytanie pierwsze. Podaj tytuł gry, mój kanał. Podaj tytuł gry na Commodore sześćdziesiąt cztery, w której podczas grania razem z kolegą wkręcałem sobie, że jesteśmy w Iraku i przeprowadzamy atak na samego Saddama.
Dla ułatwienia podpowiem, że grę tą prezentowałem w serii Ograjmy składankę Pencharda i opowiadałem o niej dokładnie to samo. Czyli tak, w tej, w tej składance Pencharda, w tym odcinku, gdy prezentowałem tą grę, mówiłem właśnie, że a z kolegą sobie wkręcaliśmy, że byliśmy w, że jesteśmy w Iraku i atakujemy Saddama. Taka strzelanka z widokiem z góry. Podaj tytuł tej gry na Commodore sześćdziesiąt cztery. Pytanie drugie, mające związek z kanałem moim i Xyśka. A więc, podaj tytuł serii, jaką rozpocząłem wspólnie z Xyśkiem, w której ogrywamy różne gry, a w której biorą udział też inni youtuberzy. I tutaj podpowiedź chyba jest zbędna, tak mi się wydaje. Jest tylko jedna taka seria, którą zapoczątkowaliśmy, ja z Xyśkiem ją wymyśliliśmy razem, wciągnęliśmy w to inne osoby i gramy do dziś. Półtora roku, rok, nie wiem, dziesiąta seria chyba, albo jedenasta już seria jest, nie kojarzę teraz tak z pamięci. Ale to już troszeczkę czasu się ciągnie, parę osób bierze w tym udział. Jest tylko jedna taka seria. Yy, podaj tytuł tej serii, to jest pytanie drugie. Bardzo proste pytanie, tak mi się wydaje. I przechodzimy do pytania trzeciego. Podaj tytuł gry, jaką ogrywa Xysiek na swoim kanale jako serię, a która trwa najdłużej oraz nadal i ma najwięcej odcinków. Ułatwienie? <laughs> Powiem tylko, że to jest tylko jedna taka gra u Xyśka. Tak powinno tak naprawdę wystarczyć. Jedna gra u Xyśka, która ciągnie się już naprawdę długo, ma najwięcej odcinków jako seria, jedna, jedyna gra. E, wystarczy wejść i wystarczy sprawdzić i, i tak naprawdę to widać od razu. To widać od razu, nawet nie trzeba się zbytnio czapkować, żeby, żeby tam do tego dojść. Bardzo proste pytanie według mnie, bardzo proste, także podaj tytuł gry, którą Xysiek ogrywa w serii, najdłużej na swoim kanale. I to jest trzecie pytanie. I teraz tak, na odpowiedzi czekam tydzień czasu od teraz. Odcinek ukaże się w poniedziałek, taki mam plan. Tydzień czasu, czyli w kolejny poniedziałek. I tym razem odpowiedzi wysyłajcie na adres penchard małpa w p kropka p l. Ten adres e-mail będzie podany w opisie pod tym filmem. Tydzień czasu od teraz. Wystarczająco. Wydaje mi się, że nagrody są naprawdę fajne. Wydaje mi się, że warto o nie powalczyć. Warto mieć te big boxy, podkładeczka, plakacik, również fajne rzeczy. Także warto, warto o to zawalczyć i zachęcam Was do udzielania odpowiedzi i wysyłania ich na mój adres e-mail. Tydzień czasu, czas start, no i powodzenia. A w tym odcinku to było tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was Penchard i do następnego. Aha, razem z Xyśkiem i do następnego. Trzymajcie się, cześć!